Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani. Tu ksiądz Sławomir Sznurkowski, Paulista. Dzisiaj chciałbym z Wami omówić temat dotyczący poświęcenia rodziny Najświętszemu Sercu Jezusowemu. Jak wiemy, w najbliższym czasie, 11 czerwca, cały episkopat dokona aktu poświęcenia Polski Najświętszemu Sercu Jezusowemu. Ten akt zostanie ponowiony również w każdej parafii w Polsce. Warto powrócić do tej praktyki duchowej, którą ojciec Mateo Crowley Boel rozszerzał po całym świecie. Po całym świecie był on apostołem właśnie intronizacji Najświętszego Serca Pana Jezusa. On osobiście zrozumiał, będąc w Paryżu, w Paray-le-Monial, że jedna z obietnic Pana Jezusa odnosząca się do czcicieli Najświętszego Serca nie została zrealizowana. A mianowicie chodzi o to, że Pan Jezus obiecał tym rodzinom, tym domom, w którym zostanie umieszczony Jego wizerunek i wystawiony do adoracji, ogromne łaski. A co my mamy właśnie zrobić, żeby to się stało? Też dokonać intronizacji Najświętszego Serca Pana Jezusa w naszej rodzinie. Co to jest intronizacja? Intronizacja to jest umieszczenie kogoś na tronie. A więc Pan Jezus ma być w naszej rodzinie umieszczony jak na tronie. I kiedy będziemy dokonywać tego aktu intronizacji, wypowiemy między innymi takie słowa. Oto nasza rodzina śpieszy odpowiedzieć na Twoje wezwanie i dla wynagrodzenia za obojętność i odstępstwo tylu dusz ogłasza Ciebie, o boskie serce, za swojego najmilszego Pana, poświęca Tobie nieodwołalnie dzisiaj i na zawsze wszystkie radości, trudy i cierpienia tego rodzinnego ogniska, które odtąd chce należeć tylko do Ciebie. Tym, którzy chcieliby dokonać ceremoniału intronizacji Najświętszego Serca w swojej rodzinie, polecam moje opracowanie modlitw do Najświętszego Serca Pana Jezusa. Na stronie 54 znajdziecie cały ryt tego poświęcenia. Jezu, cichy i pokornego serca, uczyń nasze rodziny według serca Twego.